Cześć, siema i w ogóle, ja jestem hunterR, a dzisiaj zagramy sobie w World of Tanks. W tej grze miałem około, nie wiem, półtora miesiąca przerwy, coś takiego. I zobaczymy, jak będą wyglądały bitwy po <laughs> tak długiej przerwie. Dobra, pojedziemy sobie tutaj na górkę może. Jedziemy sobie tą wodą, tak, tu. Umyjemy sobie czołga. Także okej. Może sobie tutaj podjedziemy, trochę ryzykownie, ale podspotujemy coś. O! Leopold. Szczęście mnie nie widział. Aha. Jak Hugo. On coś czuję, że na mnie poluje tutaj, tak samo ten Fury. Fury? Fury Speed. Dobra, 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 dobra.
Cel namierzony.
Ła!
Straciłem cel. To musiał poczuć.
No to nie było zbyt mądre chyba. <laughs> Zostałem lekko w pieprz. Także nie jest ciekawie. Dobra. Szturer Emil zniknął sobie. Dobry.
Mam go.
Ała!
Czołg zniszczony.
Świetna bitwa, po prostu świetna bitwa. Super Pershing. Jedziemy bitwę. Jakie to jest szybkie. Wow. <clears throat> Całe dwadzieścia na godzinę. Dobra, jedziemy. Co tu? Co to jest? Aha. Dawno nie, gra, nie grałem w Wota. <laughs> Nie jestem przyzwyczajony do takich widoków. To się wygląda jak, nie wiem co, jak but, guma czy jakiś, albo coś takiego. Dobra, co tam jedzie? Tigrys jeden. Nie? Takiego nie trafię, hopie. Tak?
Tym go nie pokonamy.
Mhm. Jak chuj. Ej, gdzie się chowasz? Może wyjedź trochę, co? Wyjedź trochę, pokaż się, no. No jeszcze trochę. A, padalcu. Boi się, boi się. Hmm. Tygrys się boi. T dwadzieścia też się boi. R H M jest widoczny. Także może mu przypieprzę. No fajnie. Fajnie. Spoko, luz. Pocisk poleciał jak ziemniak. Ała! Jeszcze raz mnie szturchniesz, to ci przypieprzę. R H M i duo tam dalej stoi. Może mu pierdzielny? A może mu nie pierdzielny? O! Ała!
Weszło jak w masło.
Chyba dostałem.
Przeciwnik oberwał.
<laughs> Gram jak pawian. Co tam jest? Chili! Albo chili. Bardzo ostry czołg. Chili!
Hmm.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Jak nie? O.
To musiał poczuć.
Na przykład w ten sposób. Ała! Kolego w I S-ie, więc stajesz się bardzo denerwującym człowiekiem.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Musimy się jakoś tu dogadać w jakiś sensowny sposób, bo zaczynasz mnie mocno denerwować. O.
Jednego mniej.
Na szczęście mnie zrobił kuku. Co my tu mamy? T dwadzieścia pięć A T. No tak, jeszcze tu stań i mi kurwa drogę zasłoń, debilu. Masz.
Tym go nie pokonamy.
O tak, tym go nie pokonamy, dokładnie. No i masz. No przynajmniej mam osłonę teraz. O.
To musiał poczuć.
Dostał. Fuck you, camper. Płacz więcej, kolego, płacz więcej. Płacz więcej. O.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Dostał. O, o. No, strze-, strzelaj, strzelaj, ktoś mnie tu zajeżdża. O, tego chociaż zabiję.
Dorwaliśmy go.
L C mnie zacznie objeżdżać, tak jak myślałem.
Jedna z gąsienic uszkodzona.
O, właśnie tak.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Z tym panem może się staranujmy. Rykoszet! Wynocha.
Wynośmy się stąd.
Fajna bitwa. Z tym działem to ja sobie nie postrzelam dużo. Kolego, nie wjeżdżaj mi w drogę, bo ci zasadzę kopa w dupę, albo w, w potylicę, albo nie wiem gdzie. Mhm. Tiger dwa. Tego to będzie trudno przebić trochę. No, pokaż się. Pokaż ten łeb. Mhm. <clears throat> Jak chuj. No, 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 no. A luwę? Czemu nie?
Weszło jak w masło.
A, weszło.
Przeciwnik oberwał.
Ślicznie. O, Tiger P. No, szczelaj, szczelaj. Szczelaj, kolego. No, tygrys, nie chowaj się. Nie ma chowania. Hmm. W tego to niezbyt mogę strzelać w tym miejsce, ale, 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 ale... Luwę, czemu już nie, czemu by nie? Oni mnie tu chyba nie mogą przebić. Co? No wiercą się. O.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
No, bardzo ładny strzał. Najbardziej pochyłem płytę tygrysa <laughs> P. Spoko, spoko loko. Ała. Noż kurwa, własnie weszło.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
No. Już wiedzą, gdzie mnie przebijać. Jest, jest źle. Nie?
E? Nie, nie trafię go tam. No, trochę się trzeba skontować chyba. O, ten dzyndzel go trafi? Nie. Hm. Co tu wyjeżdża? Churchill. Mhm.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Jest, dostał. <clears throat> T trzydzieści dwa to powinien grać na wieży, a nie, a nie. Nie ma stokowej wieży? Chyba ma. Stokową, czyli nieulepszoną. Najgorszą. Pff, kalafior. Tak zwane zasadzenie kalafiora. Bardzo mi się udało to zrobić. Bardzo ładnie mi się udało. E, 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 nie wierć się, kolego. No nie wierć się, czemu się wiercisz? O.
Weszło jak w masło.
Dostał bułkę.
Przeciwnik oberwał.
Chyba było fajnie. Co tu mamy? Churchill. O!
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
<laughs> Haha, przybiłem go. Jak ładnie. O, tu nas panowie objeżdżają. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. No, ten tygrys mógłby już zostać zabity przez moją skromną osobę, ale nie wiem, czy mi się uda zrobić. Chociaż chyba się uda. Albo nie. No, pokaż łeb. Tak, ślicznie.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
O! Trzech na wpizdu. O, M T dwadzieścia pięć. Nie jest fajnie, nie jest fajnie. No, na szczęście mam tutaj żarówkę, także nie będzie chyba aż tak źle. O, mi się właśnie magazyn załadował, amunicyjny. I można strzelać, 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 strzelać. Jeps. Mhm. Jak chuj. Jak chuj. Fu.
Rykoszet.
Rykoszet. <clears throat> No kurwa. Czy ja mam aż takiego zeza?
To musiał poczuć.
Nie była aż taka duża przerwa, to tylko półtora miesiąca.
Dorwaliśmy go.
Dobra, suńcie się, suńcie się, muszę przejechać i przeładować. Tych dwóch wypadałoby tutaj rozwalić. Jeszcze czternaście sekund. Wytrzymajcie, panowie. Do nich mówię, wytrzymajcie. Musiałbym fragi. Mhm. Jak chuj. Dobra, dobra, dobra. Stój tak, proszę! O.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Cholera. E, mają artylerię? Mają. Niedobrze. Teraz może zjadę trochę. O, właśnie tak. Jadą!
To musiał poczuć.
O. O.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
O.
Dorwaliśmy go! To musiał poczuć.
I o. Ale ładnie weszło. Tak, to była dobra seria. O, mi ładnie weszł ten magazyn.
Gąsienica zerwana, stoimy!
Mm. Panie artylerzysto, jest pan po prostu bęcwałem i proszę się ode mnie odpieprzyć. A sobie pojadę tutaj, bo czemu by nie? E pięćdziesiąt M. E pięćdziesiąt M. To jadę, to jadę. No już kapują bazę, no co za Mongoły. Widzą, że wygrywamy. Zostało bardzo mało czołgów. Po co je rozwalić? Lepiej przecież skapować bazę.
Strzału.
Dzień dobry.
Się. Mam więcej.
Tak.
Weszło jak w masło.
Tak.
Przeciwnik oberwał.
Kurwa!
Jedna z gąsienic uszkodzona.
O, właśnie tak.
Poczuć.
I tak.
W masło. Przeciwnik oberwał.
Dobra, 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 teraz trzeba spierdzielić jak najszybciej stąd. Bo to się może źle skończyć, bardzo źle skończyć, bardzo źle. I chyba się źle skończy.
Czołg zniszczony.
Dobra, jedziemy bitwę T pięćdziesiąt siedem Heavy. Dziesiąty ciężki czołg amerykański, magazynkowy. Dziesiątego poziomu. Mam gwiazdkę na lufie, zobaczcie, jaka śliczna. Ta. Tak wygląda moja lufa. Nie wiem, czy zobaczycie od wewnątrz, bo trochę trzęsie. Ale to nic. <clears throat> Trzeba wjechać tutaj. Wiem, jestem ciężkim czołgiem, powinienem jechać w prawą stronę, ale nie jadę w prawą stronę, bo tam zawsze dostawałem w pierdziel, pamiętam, i nie będę tam jeździł po prostu. Są takie mapy, w których jest reguła, że takie czołgi jadą na przykład w tą stronę i takie jadą w tą stronę, a ja po prostu się nie trzymam zazwyczaj tych reguł, bo na tych utartych szlakach dostaję w pierdziel po prostu. Kolega się schował, tak, o, T dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia jeden, którego nie trafiłem.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
O tak, o tak.
To musiało boleć.
Urwa!
To musiał poczuć.
Dwa strzały na cztery. No super. No jeszcze mnie widzą. Dobra, chowamy się. Co tam jest? pięćdziesiąt. O nie, o nie, o nie, o nie. Obiekcik sto czterdzieści, ale Rumun dostał w pizdę. Że tak powiem. Go sto dwadzieścia jeden fajnie było, żebym wykończył. E, nie trafiłem go.
To musiał poczuć.
O tak, ale ładnie trafiłem. Hmm. Ciekawe, czy mnie jeszcze widzą. O, tu są jacyś panowie, tak. Oj, S sto mogę skończyć. Chociaż nie wiem, czy jest dobrym pomysłem, żeby tak sobie wyjeżdżać na hura. Bo, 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 bo. Mam bardzo mało życia. Bardzo mało życia. No jakby się wychylił trochę, to czemu nie? Leopard. No, jest szkodnikiem. Szkodliwy szkodnik.
Weszło jak w masło.
O, tak.
Przeciw...
I tak.
Wykończyliśmy go.
Tak. I... Aj, nie trafiłem go. Czy nie zdążyłem go trafić? Ups. Aaaa! Dobra, trzeba pojechać tu. Będziemy chronić tej strony. Chociaż na chwilę można się obrócić tutaj. Kto wie, czy ktoś tutaj nie pojedzie. Ten pojazd ma absurdalny zasięg widzenia, także może uda mi się coś zobaczyć. Chociaż w tych chaszczach raczej nie. Dobra. Ile ja ładuję? trzy dziewięćdziesiąt. Hmm. Czyli jest zbyt wolno, nie jest zbyt szybko. Chociaż na tych poziomach. Na tych poziomach sto dziesięć obrażeń to jest całkiem spoko. Mikołaj Kampernik. Dobra. Teraz będzie Krzak Norris. No, może jak tu Harry Spoter przyjedzie, to wtedy to będzie w ogóle po mnie. To nie będzie dobra wiadomość. Dobra, jadę tam. Dobra, kochani, to było na tyle. Tak, grałem po dwumiesięcznej przerwie, prawie dwumiesięcznej, półtora miesięcznej przerwy w Wota. Widzicie mój nick? Dziabaducha. Jestem w klanie sto, Stolpers Bastards. Jeśli chcecie dołączyć do klanu, piszcie do mnie śmiało. Więc dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki i trzymajcie się. Hejos!